Sąsiedzi przeróbka Janix 707. Warsztat. Zostaw lajka, jeśli ci się podoba. A, budzik dzwoni, kurde. Teraz zjem sobie kiełbaskę na śniadanko, co była na budziku. Dobra, gimnastyka poranna. Cyk, cyk, cyk. Dobra. No to mogę sobie iść do kuchni zjeść śniadanie. Aha, zapomniałem, że wszędzie książki się plątają w moim mieszkaniu. A, zostawię to bez komentarza po prostu. To jest coś nienormalnego. Co tu się dzieje? Dobra, trzeba tutaj to ułożyć, te wszystkie książki. Tu jeszcze. O, patelenka. Fajnie, bardzo fajnie. Tu jeszcze książki. O, jajko! Jajco tu jest. Zaraz, co tutaj jest? Co to dzwoni? O, dzień dobry, dzień dobry. No, dziękuję. Co to za książka? O kurde, co tam się dzieje? A, twarz jajeczną mam. Kurde, co tu się dzieje? Co to było? Co to jest za książka? Bardzo fajna, ciekawie się to prezentuje wszystko. To ty, to jest jakiś poradnik normalnie dla majsterkowiczów. O jacie, to jest coś, czego ja szukałem, bo ja właśnie potrzebuję zrobić sobie biblioteczkę, bo ja mam normalnie tutaj taki bajzel z tymi książkami, normalnie tutaj. Dobra, trzeba tutaj odkurzacz wziąć, żeby półki sobie zrobić, tutaj różne rzeczy. Waza, wazonik, różne takie rzeczy, wazonik kolejny, jakieś jeszcze doniczka, gulasz, radio, coś tam, but jeszcze, dobra, półki tutaj trzeba dać. Trzeba tutaj jeszcze, trzeba tutaj coś dać jeszcze. O, trzeba dać tą deskę, buta. Coś jeszcze, wałek na pewno. Trzeba jeszcze doniczkę dać na wałek. Waza, ten wazonik taki. O, jest wszystko. Aha, źle coś zrobiłem. Bo muszę tutaj dać cegły, o. To teraz mogę te książki układać w końcu. Teraz mogę w końcu układać książki na tą półkę. Biblioteczkę. Dobra, okej. Trzeba tutaj teraz dać książki.
Dobra. Wszystko gites, wszystko. Mogę książki sobie układać. Wszystko, no dobra, wszystko jest, dobrze. Aha, tylko jedna się nie zmieści akurat. Super, no dobra, muszę ją gdzieś tutaj położyć. A kto to?
No, co tam, co tam? Mam coś. Trzymaj, prezent.
O, na urodziny. A, zapomniałem, że dzisiaj mam urodziny moje.
Coś ty tu, panie, odwalił.
O, książki nowe. Dobra, to położymy je teraz na moją półkę nową. Na książki. Papier se tam wywalimy. Dobra, weźmiemy. Idziemy.
Chłopie, ta półka, coś chyba z nią nie tak, ten...
Coś się... Ej, trzymaj ją, sąsiad.
Au! Książka!
A, książka może być jaka?
Coś poszło nie tak.
No dobra, ja nie mam swojej czapki, tylko mam doniczkę na głowie teraz, kurde. Dobra, no co to się stało? Za mało tą półkę zrobiłem. Sąsiad, to nie twoja wina, tylko za małą półkę zrobiłem.
Chyba nie za małą.
No za mało, bo... O, masz tą książkę, patrz, to tutaj trzeba zrobić.
Mi się... Coś... A ta półka chyba... Dobra, mam jakieś tam pieniądze. Idę do sklepu.
Po co?
Nie,
Dobra, zrobię tutaj półkę.
Dobra, mam już.
Co, gwoździ i młotek. Dobra. Zakrzyw tego gwoździa, niech będzie se taki dobrze, jest gites.
Dobra. Dobrze jest.
To trzeba przeciąć teraz, przetnij to.
Karate cios. Nie, no nie zrobię, bo
Dobra, czekaj, ja nie mam tego.
złamałoby mi rękę, jakbym to zrobił. Skarbonkę trzeba rozwalić.
Dobra, to idź do sklepu i kup piłkę. Piłę znaczy. Kupiłeś?
Tak.
Taką małą, dobra. No niech będzie. Przetnie się taką piłeczką malutką. Ej, co?
Jaką piłeczką? Piłka to jest gała albo lekarska, albo do nogi. To nie jest piłka, tylko
Ale piłę się nazywa potocznie
pił.
piłką.
O, pierwsze słyszę.
Zawsze moja mama tak mówiła. Że piła to jest piłka. Ktoś musi przeciąć piłką. Dobra, mam większą taką gigantyczną piłę, którą...
To co? To co ta twoja mama to co ta twoja mama napiła się bimbra, że tak mówiła? Czy co?
Nie. Nie, ale tak potocznie ją nazwała zawsze. Dlaczego? Dobra, to tam...
Dobra. Bierze to.
Mierz tą.
Chyba jest trochę za krótka.
Jak to za krótka? Co?
Nie.
Dobra, weź tam jakieś książki.
Dobrze.
Dobra, wiertarkę przyniosłeś? To tam przynieś.
Tak, mam już.
Dobra.
Mam wierć, wiertaj. Dobra, ja jeszcze książki idę sprzedać.
Wiercę, wiercę. Dobra, 3, 4.
Dobra, ja tutaj mam piłę drugą. Dobra, to mamy tutaj. Zwiąż tutaj kartkę, proszę. Dobra, to trzeba tutaj wbić gwoździa do tej deski do prasowania. Dobra, tutaj trzeba młotkiem zrobić.
Tutaj dudkiem.
Tutaj śrubokrętem.
Tutaj młotkiem, nie wiem jakim. Ech, co to jest?
Kowalskim chyba.
Co to jest? Sąsiad chyba to... A dobra, już, nieważne.
Co? Dobra.
Kablem to tam uwiąż.
No dobra, to no kabelkiem właśnie. Czekaj. Ale krótko, szybko tą półkę zrobiliśmy, no nie sąsiad? Dobra.
No, może być.
No, może być, niech se będzie taka. Niech se będzie, dobra. A je to sąsiad.
A je...
Dobra, no to teraz układamy książki.
Dobra.
Dobra, ale te gdzie się podziały nasze książki? Aha, no przecież sąsiad, ja jestem po prostu nienormalny, przecież ja wszystkie książki sprzedałem.
Ty to masz łeb jak sklep po prostu. O wszystkim myślisz, tylko nie o tym, co trzeba.
Ale daliśmy przynajmniej, mamy przynajmniej półkę na narzędzia, sąsiad.
Może być.
No, niech sobie będzie. Patrz, i przynajmniej mamy posprzątane w chałupie. I możemy sobie teraz poczytać książkę w spokoju. Ale fajna ta książka.